Robert Lewandowski przerwał milczenie. Żal i złość. Robert Lewandowski w rozmowie z W P Sportowe Fakty po raz pierwszy szeroko komentuje odebranie mu opaski kapitana i swoją decyzję o rezygnacji z gry w kadrze pod wodzą Michała Probierza. Jego słowa są szokujące. Zaskakujący telefon Probierza. Robert Lewandowski przyznał, że decyzja selekcjonera o odebraniu mu opaski kapitana była dla niego szokiem. Dostałem z zaskoczenia telefon od trenera Michała Probierza z informacją, że podjął decyzję o odebraniu mi opaski. W ogóle nie byłem na to przygotowany, usypiałem dzieci, mówi Lewandowski w rozmowie z W P Sportowe Fakty. Były kapitan zaznaczył, że w reprezentacji gra od siedemnastu lat i spodziewał się, że tak ważną sprawę jak zmiana kapitana załatwia się w bardziej przemyślany sposób, a nie przez kilkuminutową rozmowę telefoniczną tuż przed oficjalnym komunikatem P Z P N. Piłkarz przyznał również, że sposób komunikacji selekcjonera odebrał jako zawód i brak szacunku. Podkreślił, że reprezentacja zawsze była dla niego najważniejsza, dlatego forma przekazania tej decyzji była dla niego trudna do zaakceptowania. Selekcjoner zawiódł moje zaufanie, powiedział Lewandowski. To nie tak, że obraziłem się na reprezentację. W swojej wypowiedzi Robert Lewandowski stanowczo odciął się od interpretacji, że obraził się na reprezentację. Przez lata zawsze dawałem kadrze wszystko, co mam. Reprezentacja zawsze była dla mnie najważniejsza, mówił były kapitan, podkreślając, że jego decyzja o rezygnacji była reakcją na sposób potraktowania przez selekcjonera, a nie wyrazem braku zaangażowania. Robert Lewandowski przyznał również, że w przeszłości wielokrotnie prowadził konstruktywne rozmowy z trenerami i sztabem, zawsze starając się szukać najlepszych rozwiązań dla drużyny. W tym przypadku jednak czuję, że selekcjoner złamał wcześniejsze ustalenia i nie dotrzymał danego słowa. Planowałem jednak, że zjawię się w Chorzowie, żeby zrobić niespodziankę Kamilowi Grosickiemu. Wiedział o tym tylko trener Probierz. Mimo to wszystko przedostało się do mediów, przyznał w rozmowie z W P Sportowe Fakty. Były kapitan podkreślił, że sposób komunikacji selekcjonera był dla niego wyjątkowo bolesny, bo nie miał możliwości wcześniejszego wyjaśnienia sprawy z drużyną czy rodziną.
W piątek widzieliśmy się z trenerem, normalnie rozmawialiśmy i w ogóle nie było tematu odebrania opaski, podkreślił Robert Lewandowski. Dodał również, że przez lata pracy w reprezentacji starał się być lojalny wobec drużyny i sztabu, dlatego forma przekazania decyzji była dla niego rozczarowująca, nieprofesjonalna. Lewandowski jest zadziwiony postawą Probierza. Robert Lewandowski wyraził żal, że nie dano mu szansy na rozmowę twarzą w twarz. Mam się za osobę, z którą można znaleźć porozumienie, jeśli tylko się z nią rozmawia. Nawet jeśli mam swoje zdanie. I zawsze starałem się znaleźć najlepsze rozwiązanie dla reprezentacji, stwierdził. Podkreślił, że w piłce nożnej zaufanie między zawodnikami a trenerem jest kluczowe, a w tej sytuacji zostało ono mocno nadszarpnięte. Były kapitan reprezentacji nie wyklucza jednak, że w przyszłości rozważy powrót, jeśli sytuacja się zmieni. Trzeba złapać oddech? Wtedy będzie można powiedzieć więcej o swoich przemyśleniach i o tym, co dalej. Dziś jest żal i złość. Zawsze bardzo zależało mi na reprezentacji narodowej. Pod tym względem nic się nie zmieniło, mówił Lewandowski.